Witaj, widzu. Właśnie odnalazłem biom, którego wielu z Was może nie kojarzyć za bardzo. Nie jest jakiś specjalnie często spotykany. Nawet bym powiedział, że w miarę rzadki. A ten biom to Messa. Essa Messa. Bardzo jest tutaj Messa. Ja sobie rozkopuję właśnie terakotę. Terakota można spotkać tylko na mesie, dlatego właśnie ją sobie zbieram tutaj. Chciałbym mieć przynajmniej po sześć staków z każdego rodzaju. Ten odcinek nie będzie jakiś specjalnie długi, nie będę was, chciał was tym całym kopaniem zanudzać. Ale się pojawi raczej odcinek bonusowy, no bo co tutaj można robić? Tutaj nie ma żadnych ciekawych struktur. Nic w zasadzie ciekawego nie ma. Kurde. Jakieś takie coś, tam są rudy złota. O, tutaj jest wyjście. Tylko piasku sobie też pozbieramy. To jest czerwony piasek. Tylko na mesie. Tak można robić fajne piaskowce i różne takie rzeczy. Cieszę się, że znalazłem ten biom. Mi zna- zależało, żeby znaleźć jakąś fajną pustynię. I znalazłem pustynię. Obok tego sawanny też zawsze posta- pojawia obok pustyni, obok sawanny. Są różne rodzaje tego terakoty. Oczywiście ją można to zwykłą też przebarwiać. Mała terakota jeszcze nie posiadam ani jednej. Chociaż A to jest ta zwykła terakota. No to jest ta terakota, którą można bardziej. Jest czerwona terakota, jest żółta, pomarańczowa chyba. Biała jest. Czarnej nie ma z tego co wiem, a szkoda. Czarny to mój ulubiony. To się stanęło. Co, co, to się stanęło? Minecraft się zlagował. Dobra, działa. W ogóle mam nazwę. Yy, mam dwie propozycje nazwy yy, mojego świata, bo nie może się nazywać cały czas mój świat, bo to bez sensu. Dlatego Citruscraft albo Citria Craft. Citria to po łacińsku cytryna. Tak sobie pomyślałem, że wezmę z łacińskiego. Albo cytrus, no to wiadomo, nie? Cytrusy to są pomarańcze, cytryny. Mi się podoba chyba bardziej Citria. Więc tak się nazywa raczej ten. Bo jak to nie ogląda poprzedniego odcinka, to już nie jest progamer. To proszę Państwa, Nexe. Tak, jestem Nexe. Pozdrawiam. Nie no, co ja głupoty gadam. To jest kwadratowa masakra, no proste. Myślę, że znajdę jakąś plażę. Przy okazji jajo żółwia, może nawet dżunglę. Znalazłem messę. Messa nie wiem czy... Nie no, dżungla jest rzadsza od messy, tak mi się wydaje przynajmniej. Chociaż dżunglę więcej razy znalazłem niż messę. Nie no, chyba messa jest rzadsza od dżungli. Tak mi się wydaje. Ale mimo to dżungli nie znalazłem dalej. Gdybyśmy znaleźli gdzieś dżunglę blisko, to bym sobie sprowadził pandy, więcej papug. Arbuz zdobył. Tego mm, brązowy barwnik bym pozyskał, bo bym sobie stworzył farmę yy, kakaowca, kakao. Sobie pozyskał nowy drzew, bambusy bym sobie pozyskał.
Wiele korzyści. Oceloty tam są. Oceloty to są takie nieoswojone koty. Nie chcę mieć ocelota, żeby zrobić z niego kota, bo koty, koty są dużo bardziej spotykane niż oceloty. By, ocelot by był rzadszym. No w ogóle najrzadsze zwierzę w Minecrafcie yy, to jest chyba biały lis. Biały lis jest piękny. Chciałbym go kiedyś mieć, ale występuje na tych takich zimowych tych, takich śnieżnych tych, więc jak... Yy, więc ciężko go zdobyć raczej. Pomarańczowy mam prawie cztery staki. Jeszcze po sześć staków bym sobie pokopał. Głupi pająk. Po co mi tutaj się wlazł tutaj? Po co przecież wie, że nie ma ze mną szans w ogóle. Każdy mob po co się do mnie pcha? Przecież wiadomo, że ze mną przegra. Co taki Enderman albo ktoś inny może zrobić? Mi. Sobie ściągałem netherite z tego. W ogóle to jestem debilem trochę. Bo dzisiaj chciałem pobrać sobie miód z mojej farby pszczół. I trochę pszczół mi zginęło. Ponieważ zapomniałem, żeby us- pszczoły uspokoić, trzeba dać pod ul ognisko, żeby się dymił ten. Ja zapomniałem dać to ognisko. Mnie zaczęły atakować, jak nierządliwe to ginęły. Dostawały obrażenia od mojej zbroi w ogóle, nie? Więc musiałem tam dać ogniska. Potem jeszcze raz więcej tych pszczół rozmnożyć. Mam ich całkiem sporo już. Też się farma powiększyła od ostatniego czasu. Zrobiłem w ogóle inne wejście, bo tamto yy, no nie spełniało swojej funkcji. Wejście wodne zrobiłem, bo pszczoły nie lubią wody strasznie. Mm, dużo tej pomarańczowej, halo.
W ogóle znalazłem sobie skarb taki i nie wiedziałem, że można w tym skarbie dostać miksturkę regeneracji. Wiedziałem zawsze, że można zdobyć y, tam miksturkę od y, widzenia pod wodą, czy tam oddychania pod, wodzie, pod wodą. Nie no, y, oddychania pod wodą. Y, można było zdobyć, ale że regeneracji to nie wiedziałem. To, to właśnie dzisiaj się przekonałem. Biała terakota jest najwyżej. Trzeba by było znaleźć jakąś górkę. W ogóle ta mesa to jest niewykorzystany potencjał. Mogło być przecież świątynia tak samo jak na pustyni, tylko że z tych takich messowych bloków, tych piasków. Przecież to mogło być lepsze niż pustynia, ale y, wiecie, że tutaj na meście znajduje się najwięcej złota w grze niż na wszystkich tych? Na pustyni i na meście się znajduje najwięcej złota. Ale to już za bardzo nie jest aktualne, bo w Netherze łatwiej złoto i szybciej. Co chwilę jest złoto jakieś. Jeszcze jak się ma fortunkę, to się ma tych samorodków więcej niż na jedną sztabkę, więc więc polecam bardziej Netherze, tylko złoto. Znaczy, no jakby zobaczę złoto na normalnym świecie, to wiadomo, że wykopię. Ale jak chcę zdobyć tylko generalnie złoto, to idę sobie do Netheru. Więc nie róbcie tak jak ja, nie bądźcie debilami i dawajcie zawsze pod y, tym. Nie może być jeden na drugim ul, ognisko jeden na drugim, bo jak weźmiecie z tego drugiego, co jest nad tym jednym, to to już jakby, bo przez ul nie przechodzi ten. I trzeba było podstawić drugi ten. Nie, nie może być kil, nie może być ognisko na przykład na dwa gniazda, tylko na jedno najwięcej. Co to za terakota? To zwykła? Jakaś taka, której nie mam, czy co? Nie, to jest zwykła terakota. Czy tam kopię gdzieś daleko głębiej? Bo nie wszędzie jest ta terakota głębiej. To jest, bardzo często występuje właśnie złoto. Pomarańczowej widzę, że tutaj jest najwięcej. Jeszcze już za niedługo i będę miał sześć staków pomarańczowej.